W starym obozie.
Cześć, witam Was w pierwszym odcinku mojej serii z gry Gothic. Jest to pierwszy odcinek na moim kanale. I jesteśmy oczywiście w Górniczej Dolinie. Chciałbym Wam przedstawić y, historię naszego bohatera bezimiennego. Y, jest on oczywiście bez imienia przez wszystkie serie Gothic. Chciałbym Wam przedstawić całą jego historię przez wszystkie części wraz z dodatkami, jak to wszystko wyglądało. Czyli jak to wszystko się zaczęło, jak to wszystko się potoczy i jak może się skończyć, ponieważ w dalszych y, częściach mamy wybór. Myślę, że, że będzie to do, do, dość ciekawe zobaczyć, jak, jak przebiega y, cała jego historia. Tak jak wspominałem, jesteśmy w Górniczej Dolinie. Przywitał nas Diego. Diego y, uratował nas od ludzi Bulita. Bu, Bulita? Bulita? Bulita chyba. Ochronił nas przed nimi i powiedział, że znajdziemy go w starym obozie. Tam też w starym obozie możemy znaleźć magów ognia, do których mamy list. Tak, zostaliśmy tutaj wrzuceni wraz z listem do magów ognia i musimy y, dostarczyć im ten list. Niełatwo się dostać do zamku w starym obozie. Y, będzie pewnie trzeba coś zrobić, wykonać kilka, kilka zadań. Na szczęście Diego tutaj się zaoferował, że nam pomoże. Wiem sobie jagódki. Więc po prostu pójdziemy tam do niego, zobaczymy, co nam ciekawego powie. Okej, spróbujemy zabić y, to dziadostwo tutaj chodzące. O, brawo. Y, szczerze nie grałem chyba z pięć lat w tą część, jego, tą część Gothica. W dwójkę tak samo nie grałem bardzo długo. Więc ta, y, ta przygoda w tych pierwszych dwóch częściach też jest dla mnie prawie jak nowa, tak? Nie pamiętam dokładnie, jakie to były misje, jak, jak się skończyły te pierwsze dwie części. Więc myślę, że to będzie ciekawe jak i dla mnie, tak i dla was. Otworzymy sobie skrzyneczkę. Piwo, monety, strzały, pochodnia i co? Co to jest ostatnie? A, wytrych, okej. Bo zmieniam sobie trochę sterowanie, ponieważ sterowanie było na strzałkach, gdzieś tam na bez, mm, backspace'u, przepraszam, na, tab, na tabie ekwipunek, wszystko takie porozwalane po tej klawiaturze. Yy, pograłem sobie chwilę wcześniej, chyba z pół godzinki, sam początek, żeby ogarnąć mniej więcej jak to wyglądało, poprzypominać sobie sterowanie i tak dalej. Yy, dużo nie pamiętam z tej gry, naprawdę dużo nie pamiętam, pamiętam takie podstawowe rzeczy, tak jak ta, że to jest kretoszczur, a tam dalej mamy ścierwojady. Bryłka rudy. Yy, bryłkami rudy w tej grze się płaci, to jest tak jakby yy, waluta w tej grze. Bardzo cenna. Yy, chwila, musimy założyć ten miecz. O, on już się tam czai na nas. Chyba się mu nie spodobaliśmy. Ale damy radę, z mieczykiem na pewno damy radę. Coś tam leżało.
Okej. Nie było wcale tak ciężko. <laughs> Myślę, że będzie gorzej. Ponieważ ja sobie tylko pochodziłem tutaj. Nie, nie, nie walczyłem jeszcze z niczym. Ta walka też wygląda dość yy, tak prowizorycznie. Nie jest taki zaawansowany poziom. Jeżeli chodzi o poziom, tak, jeśli, jeśli już przy tym jesteśmy. O, skakuj. Yy, to tutaj zdobywamy poziomy. Musimy zdobywać doświadczenie, zabijając potwory. Albo, albo in, jakichś przeciwników, tak? Zdobywamy doświadczenie dzięki yy, każdemu progu jakby doświadczenia, poziomu, już wam pokazuję. Tutaj yy, w lewym górnym rogu tej tabeli mamy poziom, mamy zerowy poziom, doświadczenia mamy sześćdziesiąt, a dostaniemy kolejny poziom przy poziomie pięciuset punktów doświadczenia. I poniżej mam napisany punkt umiejętności, za które możemy się uczyć danych, danych umiejętności, jak na przykład walka, skradanie się, czy też skurowanie jakichś zwierząt, tak? Ponieważ myślistwo jest tutaj troszkę rozbudowane. Nie powiem, żeby jakoś dużo czy bardzo, ale, ale dość, dość. Muszę przyznać, że dość. Każda nauka nowej umiejętności yy, zabiera nam jeden punkt umiejętności, a po każdym zdobytym levelu mamy dziesięć punktów, więc, więc yy, chyba damy radę, tak? Tych umiejętności tutaj też nie jest yy, aż tak dużo. Mamy broń dwuręczną, jednoręczną, łuk i kuszę, otwieranie zamków, kradzież, skradanie się, akrobatyka to jest po jednym punkcie kradzież, dziewięćdziesiąt procent, tak? Mamy dziewięćdziesiąt procent szansy na porażki, na porażkę, czyli że coś się nam nie uda. Oczywiście ucząc się, to nam spada, tak? Do sześćdziesięciu, tam do trzydziestu procent bodajże. Ja sobie tutaj grę zapiszę. Tak, zapiszemy na, na tym, ponieważ tutaj jest łatwo spaść. Ja nie chcę tutaj spaść, o. Okej, daliśmy radę. O, to jest właśnie ścierwojad. Bardzo dziwne stworzenie. Wiecie co, ja sobie trochę ściszę muzykę, ponieważ za każdym razem, kiedy podchodzimy do potwora, włącza się taka mroczna muzyka. Aha, nie da się już ściszyć. Okej. Dobra, to jakoś przeżyję. Jemy sobie mięsko. Mięsko sobie potem upieczemy i, i będziemy mieli jedzenie. Ponieważ początek jest bardzo ciężki, mam bardzo mało punktów zdrowia. Będzie nam łatwo zginąć. O, widzicie? Jedno uderzenie takiego dziada i, i, i już nam trochę zabrało. W porównaniu do, do całego paska zdrowia jest to dużo. Pozbieram sobie te śmieci. Pałkę też. Napój. Jagódki. Jagody strasznie duże są, jak na jagody. Kolejny ścierwojad. Yy, warto wspomnieć też o tym, że te potwory się nie zrespią za dzień czy dwa, ponieważ jest tu cykl dnia i nocy.
One się zrespią dopiero, kiedy przejdziemy dany y, rozdział. Wtedy dopiero pojawiają się na mapie nowe potwory w nowych miejscach. Są to potwory y, mocniejsze, słabsze, bądź też w większej albo mniejszej ilości. Tu czegoś nie było? O ty choler, okej. Więc najlepiej sobie pozabijać wszystkie potwory, jakie, jakie napotkamy. O! Właśnie zginęliśmy, zlamiłem teraz. Mogłem się uleczyć. Dobrze, że sobie zapisałem tą rozgrywkę. Ale wstyd zginąć na samym początku, nie? Ale tak jak wspominałem, naprawdę kupę czasu nie grałem w pierwszą część. Muszę sobie wiele rzeczy, naprawdę wiele przypomnieć, albo też nauczyć się od nowa. Okej, może to być trochę ciężkie, yy, trochę nudne. Ale za-, załatwimy sprawę raz, dwa i będzie po krzyku. Kurczę, słaba rzecz, że jeżeli mamy zaznaczonego potwora, którego bijemy, bo my go zaznaczamy, i kiedy go zabijemy, to on dalej zaznaczony, nie przeskakuje nam na tego, który dalej żyje, dalej nas atakuje, więc trzeba puścić przycisk myszy, nacelować na tego drugiego i, i zacząć dopiero machać tą bronią. No ale cóż, nic nie poradzimy, zjemy sobie tą jagódkę. O, <laughs> ta jagoda jest większa od jego głowy. Okej. Gra wyszła w dwa tysiące trzecim roku, czyli trzynaście lat temu. Moim zdaniem i tak grafika nie jest jakaś tragiczna. Podoba mi się. Ta gra po prostu ma swój klimat, jakby nie patrzeć. Patrzcie na te drzewa. <laughs> No, tak. To jest Gothic jeden właśnie. Fajne wspomnienia, naprawdę. Mam bardzo dobre wspomnienia, jeżeli chodzi o Gothica. Bardzo chciałem wrócić do, yy, do tych pierwszych części, ponieważ no, grałem w Gothica trójkę bardzo długo, kil-, kilka razy to zaczynałem i tak naprawdę to nie pamiętałem, yy, o co tam chodziło. Wiadomo, na, na początku jest jakiś wstęp, ale, ale po kolei jak to było, to, to nie pamiętałem. To ty dziadzie cholerny. Zaraz się zadźgamy. Nie wiem, dlaczego nie mam paska życia od potworów na górze. Pewnie jest ucięty. Nic nie masz przy sobie. Yy, dziwnie mi się otwiera ta gra, ponieważ otwiera mi się w takim śmiesznym oknie, jak widzicie. Chyba widzicie, o ile to nie jest ucięte. Taką białą ramkę mam dookoła. Tak jakbym grał w oknie, a mam rozdzielczość ustawioną na maksymalną do mojego monitora. To znaczy taką samą jak mój monitor, więc powinno mi się wszystko ładnie wyświetlać.
Coś tutaj jest ciekawego. Co to jest? Okej, a to? Kuby, a okej. Zbieram oczywiście śmieci, nie mamy tutaj ograniczenia, jeżeli chodzi o ciężkość przedmiotów. Możemy sobie nazbierać, yy, zebrać w sumie wszystko ze świata, a i tak będziemy mogli normalnie chodzić. Porównuję tutaj do, yy, do Skyrima, czy też do Obliviona, gdzie, gdzie po prostu to było ograniczone na samym początku i dość utrudniało rozgrywkę. Tutaj jednak jest to mimo wszystko ułatwione, ale nie ma tego złego. Opcji. Skoczymy. Jakieś zielsko. Okej. Mam jakieś zielsko. Nie pamiętam, czy... Może by się, się tam nie, nie, nie uszkodziło. Nie pamiętam, czy tutaj jest takie coś jak alchemia. Pamiętam, że coś w tym obozie na bagnie coś tam było, ponieważ tutaj są trzy obozy. Nowy obóz, stary obóz i obóz na bagnie. Zapiszemy sobie. Szybki zapis. Pyk, pyk. I gramy dalej. Stary obóz, czyli tutaj największy. Potem mamy nowy obóz, w którym mieszkają najemnicy, tak? Bardzo mi się kojarzą z buntownikami, jeżeli chodzi o Gothica trójkę. Aczkolwiek to nie są buntownicy, to są y, normalne postacie. Normalny obóz prowadzą, nie, nie, tutaj nie wchodzimy w jakieś konflikty. Aczkolwiek y, możemy się przyłączyć do nich bądź do nich. Nie wiem, czy możemy się przyłączyć do obu obozów jednocześnie. Myślę, że jak wejdziemy do obozu, zobaczymy, czy tam są po prostu jacyś najemnicy wtedy. Wtedy da nam to prostą i szybką odpowiedź. Nie będę tu się nad tym rozwodził, bo, bo nie wiem po prostu. Te strzałki mają niebieskie piórka. Ciekawe, skąd niebieskie piórka wytrzasnęli. Nie da się podnieść tych strzał? O, da się. Ciężko trafić. Fajnie, że te rzeczy się jednak jakoś świecą. Niby wtapiają się w tło, ale jednak widzę, że można je zabrać. Bardzo pomocne. Podnieśmy jakiś miecz. Jest lepszy. Okej, stary miecz. Dwa punkty więcej. Co to było? Twoja stopa. Przestraszyłem się. O, widzicie tą grafikę? Te piksele? Ale sami musicie przyznać, że, że ta gra ma swój klimat, prawda? Jest, jest coś w tym wszystkim. O, widzicie? Musieliśmy go zaznaczyć. Nie zaznaczyłem go, więc, więc go nie trafiłem po prostu, mimo tego, że byłem przy nim. Uciekniemy sobie kawałek, zjemy coś, ponieważ no, dwa razy nas dźgnie i, i... To się drzesz. Dwa razy nas dźgnie i... Okej. Ogarnąłem sobie sterowanie, jeżeli chodzi o patrzenie do tyłu, bardzo pomocne w tej grze, ponieważ jak widzicie, nie da się biec prosto i patrzeć w lewo, tylko cała postać nam od razu skręca. Jest to dość kłopotliwe, zwłaszcza człowiek się przyzwyczaił już do, do takiego sterowania. Biegniemy prosto, patrzymy w lewo, w prawo, oglądamy, co jest wokół nas. A tutaj nie. Tutaj możemy ewentualnie do tyłu spojrzeć i to jeszcze tak też yy, no zbyt, niezbyt fajnie. Chodź, teraz cię zabiję.
Oszty. Ok, doświadczenie czterdzieści. Na początku oczywiście takie, takie stwory dają nam dużo doświadczenia, biorąc pod uwagę, że do kolejnego poziomu potrzebujemy pięćset punktów, to czterdzieści, czterdzieści to jest bardzo dużo. No ale potem to, to jest coraz cięższe, tak? I im wyższy poziom, tym więcej tych punktów potrzeba. Pozbieramy sobie zioło. Zioło zawsze dobre. <laughs> Śmieję się. A potem to już jest y, gorzej, tak? Więc y, najlepiej sobie przemyśleć, jakie umiejętności na początku będą nam najlepiej służyły w grze. Tutaj czekają nas dwie postacie, czyli y, ci najemnicy, najemnicy, dobrze mówię? Z nowego obozu. Ja nieciekawe dialogi będę je po prostu wam wycinał, żeby was nie zanudzać, bo czasami po prostu można sobie pogadać o pierdołach yy, z tymi postaciami, a czasami mówią naprawdę coś konkretnego, coś ważnego, coś znaczącego w, w grze.
Musi się zdarzyć na
Ja bym tutaj wolał jednak wycinać, ponieważ może być to dość nudne i dość, yy, dość monotonne, tak? Jeżeli będzie coś ciekawego, to po prostu wam, wam opowiem. Jeżeli będzie coś znaczącego, to, to po prostu dialog wam, wam zostawię. Damy radę? Damy radę. Pyk, pyk i po sprawie. Okej. Także ja idę sobie z nim porozmawiać, zobaczę, co mają ciekawego do powiedzenia. To są myśliwi, z tego co pamiętam. O, jak to by się ciężko pod prąd płynie. Wyjdziemy tędy? A, nie wyjdziemy. A tutaj? O, jakie kanciaste.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tak, tam są ścierwojady, więc oni nam coś będą jednak mówić o polowaniu. Okej. Jesteśmy po rozmowie z obydwoma najemnikami. Są oni tutaj myśliwymi. Powiedzieli, że można łatwo odciągnąć ścierwojada od stada, żeby go zabić, ponieważ w grupie są bardzo silne. Tutaj mamy tak jakby jego cennik, czego możemy się, się nauczyć. Jak widać, wszystko kosztuje jeden punkt umiejętności, sto bądź pięćdziesiąt bryłek magicznej rudy. Aczkolwiek to się bardzo szybko zwraca, naprawdę. Takie skóry, pazury, tu mamy futerko, skurowanie gadów i tak dalej. To się bardzo szybko nam zwróci. Więc warto się tego nauczyć na początek, zwłaszcza jeżeli chodzi o skóry i pazury. Z takiego ścierwojada na pewno jakieś pazury da się, da się uzyskać, więc na razie na te ścierwojady to sobie tam nie pójdziemy. Yy, poczekamy sobie po prostu, aż nauczymy się tych umiejętności i, i dopiero wtedy, tak, żebyśmy mieli jakąś, jakąś większą korzyść z tego. Zjemy sobie jagódki. Dużo tych jagód nazbierałem. Hmm.
Co jeszcze jeszcze nam powiedział? Aha, że, że w mieście jest kartograf, który może nam sprzedać mapę, yy, albo możemy też ją ukraść. Powiedział, że jeżeli będziemy mieli na tyle, możemy mu przynieść yy, taką mapę. Pytając, czemu, yy, czemu aż tak bardzo mu zależy, powiedział, że nie każdego stać na taki wydatek, więc domyślam się, że mapa tutaj będzie droga. Myślę, że jest jakieś zadanie poboczne. Nagle zaczęłaś szumieć. Jakieś zadanie poboczne, dzięki któremu może za darmo zdobędziemy taką mapę od tego kartografa, bądź też yy, opuści nam sceny, tak? Okej, tutaj coś było yy, i się rozsypało, jakby to powiedzieć. O, słońce nas oślepia. Bardzo ładnie. Uwielbiam to w grach. Niby nic, ale, ale dodaje takiego klimaciku, takiej, takiej realności. W realnym życiu też, jeśli popatrzymy w słońce, też nas oślepia. Pewnie nas zaczepią. Standardowo. Oczywiście.
A ty dokąd się wy...
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Yy, Diego powiedział, że ma się z nim spotkać. Chciałem tutaj się tylko rozejrzeć. Okej, powiem, że Diego chce się z nami spotkać.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
No i poszło bez problemu. Oni wszyscy wyglądają tak samo. Uwielbiam to. Okej, bardzo ważną rzeczą, o której wam jeszcze nie powiedziałem, jest to, tak jak tamci najemnicy mieli, to był Drax i Batford, czy jakoś tak.
To nie było zbyt mądre.
Nie pamiętam dokładnie teraz.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jeżeli postać ma jakieś imię, to znaczy, że możemy wejść w jakąś głębszą konwersację z nimi, albo wziąć jakieś zadanie, mają jakieś znaczenie w grze. Reszta postaci jest po prostu podpisana strażnik.
Zawsze to samo.
To jest strażnik. Yy, Mamy cień. To jest jakby taki, jakby straż miejska.
To się chyba nigdy...
<laughs> Taki początkujący strażnik. Kolejni strażnicy. Tu mamy Grima, o, na pewno z nim będzie jakieś zadanie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
O, a to jest właśnie Diego, który przywitał nas na samym początku. Może sobie z nim porozmawiajmy.
Nie chciałbym być tym człowiekiem.
Okej, ten dialog wam wytnę, ponieważ dużo zbędnego gadania po prostu. Dowiedzieliśmy się, że w nowym obozie stacjonują magowie wody. Tutaj w starym obozie, jak widać, czerwone, no te szmaty, nie pamiętam jak się to nazywa.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Z racji, że czerwony, czyli magowie ognia.
Nie można polegać.
No jest jeszcze obóz sekty na, na bagnie po prostu.
To się już więcej nie zdarzy.
Powiedział, że najlepiej, żebyśmy się dołączyli tutaj do tego obozu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
Myślę, że też to jest dobry pomysł. Ściszę sobie to troszeczkę.
Jeśli myślisz, że... Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Bardzo głośno tutaj, yy, głośne tło jest po prostu.
Ludzie zawsze gadają.
Słyszę wszystkich po kolei, co mówią, a nie słyszę sam siebie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czy mówię poprawnie i wyraźnie. Okej, pogadamy sobie z Torusem. Żeby wejść do, do, do zamku, czyli tam, do, do Gomeza i do magów ognia.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
Gomez to jest yy, król, król, nie król.
No, jak to się mówi?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Władca tego obozu. Może tak, może po prostu tak. Pogadam sobie teraz z Torusem.
W tej historii to się już więcej
Okej, jesteśmy po dość długiej rozmowie z Torusem. Powiedział nam, że jeżeli chcemy dołączyć do, tutaj do, do ludzi Gomeza, musimy poddać się próbie, którą przeprowadzi nas, nasz opiekun, którym będzie po prostu Diego.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Musisz uważać na to, co mówisz.
Po krótkiej namowie dał nam też zadanie, żeby zabić, yy, zabić, może inaczej, żeby pozbyć się kłopotów z Mordragiem.
Myślałem, że...
Mordrag jest z nowego obozu, okrada tutaj yy, tych mieszkańców ze starego obozu i jak, jak to ujął Torus, sprzedaje nasze rzeczy naszym chłopcom, tak?
To się chyba nigdy już
Czyli ich okrada i potem im to sprzedaje z powrotem. Spróbujemy sobie pójść, yy, zobaczymy, on gdzieś tam stoi koło tej areny, czy jak to się tam nazywało. Masz jakieś imię? Kopacz. No, Kopacz, czyli taka postać zupełnie nic nie, nieznacząca w grze. Chociaż się chyba chatynka posypała. Ojej. Nie ma tu nic ciekawego, nie. Grafika, wymiata. Świstak.
Od razu wiedziałem, że będą.
Pogadam sobie jeszcze ze Świstakiem, może będzie miał jakieś zadanie. Chociaż nie. Najpierw z Diegiem musimy porozmawiać o próbie. Wtedy y, takie zadania z takimi postaciami z imieniem pewnie będą miały wpływ na to, czy nas przyjmą tutaj do tego obozu, czy nie.
Ja tam się nie mieszam.
Witaj. Jestem Fisk.
Okej, zapytam o zbroję.
Masz dla mnie jeszcze jakąś zbroję?
Cóż, myślę,
Spodnie kopacza. pięćset bryłek rudy i lekkie spodnie kopacza dwieście pięćdziesiąt bryłek rudy.
Był czas, gdy takie sprawy załatwiano.
My tych <laughs> bryłek rudy mamy, żeby was nie skłamać, to sobie zajrzę. Trzy. No, więc jeszcze trochę. Możemy oczywiście te dziadostwa posprzedawać.
Nie powinien.
No, gdzie jesteś, Modr- Mordrag? O, chyba koło areny był. Jakoś tak. Ja się tu wcześniej przeleciałem po tym nowym obozie.
Zapewne masz rację.
Fu, po tym starym obozie.
Pewnie masz rację.
Tutaj jesteś? Okej. Zobaczymy sobie jeszcze, czy mamy jakąś lepszą broń. Chyba nie, nic nie, nie zebraliśmy. Zapiszemy sobie, zobaczymy, o czym możemy z nim pogadać.
Nie toleruję.
A, więc o to ci chodzi.
Okej, yy, poroz... Tak, właśnie, tak też myślałem.
Nigdy więcej tego nie próbuj. To miło z twojej strony, że dzielisz się ze mną swoją rudą.
I jeszcze nasz... Dobra, chciałem brzydko powiedzieć, nie powiem. Jeszcze nas okradł. Jak widać, jesteśmy za słabi, aby z nim walczyć. Wziął nas na, na hita, jak to się mówi. Fajnie, że, że nas nie zabił, tylko się podnieśliśmy. I jeszcze tutaj oczywiście do niego wrócimy. Nie wiedziałem, że po takiej y, krótkiej konwersacji on nas zaatakuje. No ale cóż, człowiek uczy się na błędach. Drugi raz tego nie zrobimy. O, masz. Pewnie pieniądze za ochronę.
A, nowa twarz.
Czego chcesz?
Chcę ci zaoferować pomoc.
Tak.
Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopot.
Nie mam tyle.
Marne dziesięć
A jeśli nie zapłacę?
A jeśli nie zapłacę?
Człowieku, nie narażaj się na niepotrzebny stres. Jesteś tu nowy.
Okej.
Możesz to zrobić teraz albo później.
Do zobaczenia. Y, skróciłem ten dialog, dlatego że
Do zobaczenia.
Miej oczy.
po prostu wolę sobie przeczytać, zanim oni wytukają te swoje pięć słów. Ja szybciej to przeczytam i, i sobie wyłączę. Jest to bez znaczenia, więc
To się już więcej... Lepiej się do tego nie mieszać.
nie ma tragedii. Lecimy do Diego, zapytamy o... O, masz, znowu.
Pogadaj. Lepiej się do...
Weź się odwal.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne...
Zaraz każdy nas będzie tutaj zaczepiał. Pójdziemy sobie do Diego, zapytamy o, o tą naszą próbę.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Nie można otworzyć.
Tak długo jak mnie to nie
Zapytam on o, o tą naszą próbę, o ten nasz test. Pewnie da nam jakieś zadanie, albo będziemy, zaczniemy po prostu zbierać zadania tutaj od, od ludzi ze starego obozu. Będzie ich kilka na pewno. Jest tu dużo postaci, z którymi możemy wykonywać różne interakcje. Jeżeli będziemy mieli młotek, to możemy sobie tutaj pukać na przykład tą deskę, tak? <laughs> Jest to kompletnie, yy, kompletne marnotrawstwo czasu, ponieważ nic nie zyskujemy. Yy, tak jak to było w Skyrimie, na przykład kiedy rąbaliśmy drewno, to faktycznie to drewno zdobywaliśmy i można je było sprzedawać. To był fajny trik na zdobycie kasy, jeżeli było to komu opchnąć.
Lepiej się w nic nie pakować.
No a tutaj jednak to bez, bez żadnego skutku. O, na ognisku możemy sobie upiec mięso. A czemu to jest zgaszone? Halo.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
O, no i nic nie porobimy.
Jeśli myślisz, że...
Albo musimy mieć patelnię. Albo też. Też tak może być.
To się już więcej nie powtórzy.
Zaczynam rozmowę z Diego. Okej, Diego nam poopowiadał trochę o, o naszej próbie.
Ludzie zawsze
To się już więcej nie
Yy, testem zaufania będzie pójście do starej kopalni i zdobycie od Jana, czyli dowódcy kopalni, listy rzeczy, których potrzebują i przyniesienie ich tutaj do Diego bądź też do Torusa, po prostu do, do starego obozu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie mogą tej listy dostać w łapy y, ludzie z nowego obozu. Tak? Więc to będzie misja, którą wykonamy sobie na końcu y, tej całej misji, jeżeli chodzi o dołączenie do starego obozu, ponieważ y, zapewne przeciwnicy będą y, cię,
To się już więcej nie powtórzy. To się już więcej nie powtórzy.
Lepiej się w nic nie pakować.
ciężcy do pokonania, a tamten nas położył na hita, więc jeżeli będzie ich dwóch, to w ogóle już nie mamy kompletnie szans.
To nie mój problem.
Ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No i zapraszam na, na kolejny, który ukaże się już wkrótce.
Ludzie zawsze gadają.
Dziękuję jeszcze raz. Na razie, no i cześć.